Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji. Jesteśmy w Kutaisi. Jest 26 września 2019, godzina 9:53 czasu lokalnego, 2 godziny później niż w Polsce. Dzisiaj zwiedzamy monaster Gelati, a później jedziemy do kurortu Batumi. Strzała. Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji. Dzisiaj jesteśmy w Batumi, mój ulubiony dzień, plażowanie. Temperatura powietrza 23 stopnie. Temperatura wody miała być 21. Zaraz to sprawdzimy. Pozdrowienia. Batumi, 28 września 2019, sobota. Byliśmy już rano w ogrodzie botanicznym, teraz jesteśmy na targu rybnym. Właśnie kupiliśmy dwie sztuki, będą nam robić na zapleczu, smażyć, będziemy to jeść. Później porobimy zdjęcia z tego wszystkiego. Pogoda nas nie rozpieszcza, deszcz pada, a przed nami jeszcze później kolejka linowa nad miastem Batumi. Jutro rano wyruszamy do Mestii. Cięcie. 29 września 2019, jedziemy do Mestii. Jesteśmy w Zugdidi. Tu jest bardzo głośna muzyka. Po 8-godzinnej podróży dwoma minibusami dotarliśmy w końcu do Mestii. 3,5 tysięczne miasteczko zachwyca pięknymi widokami. Idziemy sprawdzić, co jest na mieście. Pa. Jesteśmy u podnóża lodowca Chaladi, około 2000 metrów nad poziomem morza, dającego początek rzece o takiej samej nazwie. Zostaliśmy tutaj, zabraliśmy się na stopa przez miejscowego Gruzina, który wiózł olej napędowy do miejscowych koparek, które pracują w górach. Będziemy wracać na dół niedługo. Jest ładna pogoda, ciepło, a nocami bardzo zimno. Proszę bardzo. Cięcie.
Jesteśmy w Uszguli. Jest to najwyżej położona miejscowość w Gruzji. 2100 do 2200 metrów nad poziomem morza. Jest to zlepek czterech miejscowości. Droga tu prowadzi 50 km od Mestii. Droga w większości nieasfaltowa. Zimą totalnie odcięta jest to od świata. Potrafi spaść do 2 metrów śniegu. Warto wspomnieć o basztach, czy tam o wieżach ochronnych wzniesionych jeszcze w średniowieczu. Jest ich ponad 30 w Uszguli, a za mną tam w oddali Szchara. Jest to najwyżej położony szczyt Gruzji, 5193 metry nad poziomem morza. W wycieczce towarzyszy nam Janusz i Andrzej, który gdzieś uciekł. Dostał swój kawałek chleba i uciekł. Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji. Cięcie. Cześć, to jest krótki film o karmieniu Janusza w Uszguli. Janusz, czy jesteś zainteresowany kawałkiem chleba? Cięcie. 480 km. Tyle wynosi odległość od Mestii do Tbilisi, którą właśnie pokonujemy. 8 godzin podróży samochodem, minibusem. Dziś wieczorem będziemy już w stolicy kraju. Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji. Cięcie. 3 października 2019. Jesteśmy w Tbilisi, stolica kraju Gruzja. Jedno z najstarszych miast na świecie. Centrum administracyjne, kulturalne, zarówno przemysłowe tego kraju. Ponad 4 milionów mieszkańców, 26 stopni Celsjusza, piękna pogoda do zwiedzania, świetny widok na miasto, proszę bardzo. Wjechaliśmy tutaj kolejką, byliśmy dzisiaj w barze Warszawa, jest ekstra. Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji, cięcie. 4 października 2019 Tbilisi. Ford Escape 2010 2.0 benzyna. Będzie towarzyszyć nam przez najbliższe 4 doby w naszej wycieczce. W automacie. Pauza. A teraz prawdziwa gratka dla takiego futbolowego frika jak ja. Dinamo Stadium, Dinamo Arena. 58 tysięcy miejsc. W 2015 mecz o Superpuchar Europy. Dinamo Tbilisi na co dzień rozgrywa tutaj mecze. Coś fenomenalnego. Proszę bardzo.
W końcu po kilku godzinach podróży gruzińską drogą wojenną, okraszoną wspaniałymi widokami, dotarliśmy do Cmindy Sameba Monaster. Creme de la creme atrakcji turystycznych w Gruzji, jej wizytówka. Temperatura powietrza spadła do 13 stopni, czyli jest trochę zimniej niż to było w Tbilisi. A tam w oddali Kazbek, 5047 metrów nad poziomem morza. Jesteśmy teraz w Kaukazie Wysokim. Spać będziemy w miejscowości Kazbek, tam na dole. Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji. Park Narodowy Kazbegi. Jesteśmy około 2,5 tysiąca metrów nad poziomem morza. Tam w dolinie znajduje się miejscowość, jakieś 4 km stąd, miejscowość Juta, dająca początek Dolinie Juta, którą tutaj przyjechaliśmy naszym wiernym Fordem 4x4. 10 km bezdrożami. Dzisiaj mamy dzień offroadowo-trekkingowy. Stąd udajemy się jeszcze do Doliny Truso. Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji. Gamardżoba. Jest 6 października 2019, niedziela. Po noclegu w Pasanuri wyruszyliśmy w podróż na wschód. Wybraliśmy trasę krajoznawczą, gdzie niejednokrotnie zabrakło asfaltu. Droga była bardzo kręta. Zwiedziliśmy gruzińską prowincję, zobaczyliśmy przepiękną gruzińską jesień. Dodam tutaj, że temperatura powietrza wynosi 26 stopni. Dotarliśmy w region wschodni, Kachetia. Jesteśmy w miasteczku Signagi. Jest to najmniejsze miasteczko w Gruzji. 2150 mieszkańców. Region ten jest nazywany gruzińską Toskanią. Miasto to słynie z produkcji wina, winnic oraz produkcji dywanów. Nas dywany nie interesują. Proszę bardzo. Didi Madloba. Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji. Cięcie.
7 października 2019. Przeżywszy bliskie spotkanie z winem w gruzińskiej Toskanii, wyruszyliśmy na południe, pod granicę z Azerbejdżanem. Dotarliśmy do Dawid Garedży. Jest to kompleks klasztorny wyżłobiony w skale pomiędzy VI a XIII wiekiem. Prowadzi tutaj nieasfaltowa droga gruzińskimi stepami. Gorące pozdrowienia z pięknej Gruzji. Cięcie. Jest 8 października 2019. Po noclegu w Tbilisi udaliśmy się do miejscowości Gori, która ma 15 tysięcy mieszkańców. Miasto to w 2008 zostało zbombardowane przez Rosjan. Znajduje się 6 km stąd skalne miasteczko Uplisciche. Ale najbardziej Gori jest znane z tego, że urodził się tu najsłynniejszy Gruzin, który zrobił oszałamiającą karierę, mierzący 162 cm wzrostu, człowiek, o którym obejrzałem 5 filmów dokumentalnych podczas tej podróży, Josif Dżugaszwili, który w 1912 zmienił imię i nazwisko na Józef Stalin. Co ciekawe, Gruzini do dzisiaj wspominają go z sentymentem i z szacunkiem ze względu na jego wartości przywódcze. Gorące pozdrowienia, cięcie. 9 października 2019. Kutaisi. Żegna nas deszczem. Niebo płacze. Wyjeżdżamy dzisiaj. To, co zjedliśmy i wypiliśmy, przetrawimy i wydalimy. To, co przeżyliśmy i zobaczyliśmy, zostanie z nami na zawsze. The end. Cięcie.